System PEFLEX E P S dwa zero. Najważniejsze zmiany to nowa średnica sto sześćdziesiąt, oprócz już wcześniej, e, dostępnej F I dwieście, wykonanie monolityczne. Rury i kształtki w procesie wtryskiwania wyprodukowane są z jednego elementu. Gwarantuje to trwałość i szczelność instalacji. Do łączenia elementów, e, kształtek rur wykorzystujemy samouszczelniającą się mufę z materiału E P P, która nie wymaga dodatkowego uszczelnienia w postaci akrylu czy silikonu. Przewody, jak i również wszystkie elementy wykonane są z E P S u, gdzie możemy je wykorzystać do podłączenia centrali wentylacyjnej z czerpnią, wyrzutnią, jak i również skrzynkami rozdzielacza. Systemy E P S, czyli tak naprawdę przewody wykonane z samonośnej izolacji, są o wiele przyjemniejsze i łatwiejsze w montażu, e, w porównaniu do innych rozwiązań, na przykład rury stalowe, e, Spiro czy przewody elastyczne. Więc chciałbym porozmawiać dzisiaj o systemie E P S, a właściwie PEFLEX E P S dwa zero. Do dwudziestu pięciu procent większa izolacyjność materiału. Porównując opór cieplny, mm, E P S w porównaniu do innych, e, rozwiązań, jak rury stalowe czy, e, materiały elastyczne, mamy o dwadzieścia pięć procent lepszą izolacyjność materiału, biorąc pod uwagę tą samą grubość izolacji. Niższe koszty instalacji. W przeciwieństwie do innych systemów, jak rury stalowe, metalowe, system PEFLEX E P S dwa nie wymaga dodatkowego doizolowania, co o-, przekłada się na niższe koszty związane z dodatkowymi materiałami oraz kosztem robocizny. Kompatybilność. Ze względu na swoje wymiary system PEFLEX E P S dwa zarówno w rozmiarze sto sześćdziesiąt, jak i dwieście jest kompatybilny z innymi systemami, gdzie możemy je łączyć poprzez mufę lub nypel montażowy. Szybszy montaż. Bez konieczności dodatkowej izolacji materiałów wentylacyjnych możemy skrócić czas montażu o połowę. Odporność na wilgoć. Materiał E P S, z którego wykonane są systemy wentylacji, nie nasiąka wodą, w związku z tym nie traci swoich własności izolacyjnych w porównaniu do na przykład wełny. Niższe opory instalacji. System E P S, jako gładki i sztywny w środku, stawia mniejsze opory powietrza w porównaniu do na przykład kanałów elastycznych izolowanych. Brak mostków cieplnych. System E P S dwa zero zbudowany z monolitycznych elementów oraz zewnętrznej mufy z materiału E P P gwarantuje nam ciągłość i szczelność izolacji, przez co nie mamy mostków cieplnych na instalacji. Samouszczelniające się mufy. System PEFLEX E P S dwa zero wykorzystuje samouszczelniające się mufy, które do zapewnienia szczelności instalacji nie wymagają żadnych dodatkowych elementów w postaci kleju, silikonu czy akrylu. Szczelny system z nową mufą.
Łatwa zmiana średnicy. Możemy bardzo łatwo zmienić przekrój rury, wkładając rurę sto sześćdziesiąt do rury dwieście. Uniwersalny trójnik. W systemie PEFLEX E P S dwa zero jest również trójnik, który umożliwia nam podłączenie zarówno przewodu średnicy dwieście, jak i również przewodu o średnicy sto sześćdziesiąt oraz będzie możliwość stosowania przepustnicy do podłączenia na przykład gruntowego wymiennika ciepła. System PEFLEX E P S dwa zero dostępny na cennik dwadzieścia cztery kropka p l.